To spowodowało, że ten wiek się bardzo przesunął. trzydzieści trzy lata, jak ja kończyłem karierę, to był taki wiek, gdzie wtedy był bardzo normalny do zakończenia kariery. Ja też jakby gdzieś tam w mojej głowie cały czas było, że ja skończę wtedy, jak będę dobrze skakał.
Mhm.
Nie chcę skończyć wtedy, jak nie będę odnosił sukcesów.
Że jak będę na szczycie, to, to nawet
Dokładnie. To był jakby mój cel. Powiedziałem sobie, że w Oslo jak zdobędę medal, to tam się rozpoczęło w dziewięćdziesiątym szóstym roku mój pierwszy zdobyty Puchar Świata i tam chciałbym zakończyć i tak się też wydarzyło, więc gdzieś tam w stu procentach zrealizowałem jakby swój plan.
swój plan. Mhm.
Z drugiej strony przyszły rajdy samochodowe, bo na samym początku myślałem, że jak skończę karierę, to będzie tak, że dwa, trzy lata nic nie będę robił, tylko ogród, rodzina i tak dalej.
I że wrócisz znowu. Aha.
Im bliżej tego było, tym ciężej było się pogodzić, tym bardziej patrząc na to, co było z moimi poprzednikami, z zawodnikami czy trenerami. Jak odchodzili od tej dyscypliny, mieli duży problem, bo zaczynała się robić taka pustka. Jednak
Nie mieli jak, gdzie, jak, jak spożytkować to miejsce, nie mieli gdzie go spożytkować.
energię, adrenalina, przede wszystkim ta adrenalina.
Mhm. Tak.
To nie da się tak, że ty adrenalinę odcinasz naraz w stu procentach i ciebie nie ma. Zaczynasz po prostu w, totalnie marnieć i, i, i nie wiesz, co z sobą zrobić.